Co ty mówiłeś przed chwilą? Spójrz na to.
Tak. Spójrz na to, tata.
Super, nie?
I trzeba zrobić paliwo jeszcze.
Co trzeba zrobić? Paliwo?
Tak.
Zatankować trzeba paliwo, tak?
Tak. Tutaj jest paliwo.
Gdzie?
Tutaj.
Aha, i trzeba zatankować i potem dopiero jeszcze raz jechać, tak?
Tak.
Uuu. No super. Super, to wczoraj tutaj z mamą byłeś?
Tak.
Tak? I co? No dobra, i to.
Tutaj ja byłem z mamą, tego ciebie nie było tegoś. A ten czerwony samochód jest w tej zielonej szafce.
W tej zielonej szafce jest czerwony samochód.
Tak, ten, który pani zamknęła.
Pani zamknęła twój samochód czerwony przez przypadek?
Tak.
A, widzisz, a skąd jesteś taki pewien? A może gdzieś zginęło, może jakieś dziecko przez przypadek zabrało?
Tak?
Może jakieś dziecko zabrało przez przypadek. Chyba ta zabawka. Ale później dopytamy, musimy najpierw wrócić.
Ta pani, która grała w grę, zamknęła.
Bo może... Zamknęła ta pani, która grała w grę? No dobrze, to idziemy? Idziemy, chodź. Idziemy z powrotem do tego, prowadź. Co to jest?
To jest maszyna od łóżeczka.
Maszyna od łóżeczka?
Tak.
Taki pilot chyba od maszyny do łóżeczka, co? Ojej, ojej, zobacz, jak się wygina. Ale dobra, już nie baw się, zobacz, bo się uderzysz, łóżko ci wygięło. Zobacz, jak ci się wygięło łóżko. Ojej, zobacz, jaką masz... A może masaż też robi to łóżko, czy nie?
Nie.
Chyba nie, co? Masażu nie robi. A to są takie dwa piloty? Ojej, a co to zrobi się wyżej? Nie, dobra, weź, weź, weź już przestań z tym się bawić. Przestań się bawić. A co tu masz na rączce? Co tu masz? Tomiś, co to jest tu?
Jakiś... To jest jakiś rąpęd, który pani zambrązała i zobaczyła mi się czegoś.
Co ci zobaczyła?
Mi się zobaczyła tego.
Oj, nie baw się, synku, nie rób, bo zobacz, co robisz.
Ale ja tylko zrobić świetnie.
A tak też robiłeś przedtem z mamą?
Tak.
Ojej, zobacz. Zobacz, jak łóżko postawiłeś.
A to znaczy, ja lubię tak zrobić.
Pani lekarstwo daje przez rączkę, tak?
Tak?
No i zaraz pani przyjdzie dać lekarstwo, tak? A ta i druga rączka, co masz na drugiej rączce? Dominiu, nie baw się tym może, co? Co masz tutaj, powiedz mi, na tej rączce? Co to jest twoje nazwisko pewnie, tak? Co tam jest napisane? Tu jest napisane, patrz, imię i nazwisko, tak?
Imię.
No. Po to, żeby Domi się co, nie zgubił pewnie. Albo żeby nie pomylili. Co tam jest? Gdzie jest gotowanie herbaty?
Tutaj.
Dobra. To zrobi sobie tata herbatę, dobra?
Dobrze, a ja będę oglądał telewizor tutaj.
Jaki telewizor? Tu nie ma włączony. A jest, można włączyć ten telewizor?
Tak?
No to nie wiem. Zobacz. Obiadzik jesz, tak? Obiadek? Co jesz na obiadek? Kiełbaski angielskie? Tak? Nie. Tylko kiełbaski angielskie. A może fasoli zjesz troszkę? Też zjesz? No to dawaj. O, widzisz, jednak, o, dzisiaj jesteś lepszy chłopiec. Lepiej jesz. Dzisiaj nawet fasoli spróbowałeś, a wczoraj tylko kiełbaski. Tak? Ziemniaczki też zjesz? No, może jakiś głodny jesteś. To mówisz, że byłeś u mamy w brzuszku, tak? Kiedy byłeś u mamy w brzuszku?
Kiedyś o 6.
O 6?
Tak?
Nie. Byłeś dawno, dawno temu u mamy w brzuszku. 4 lata temu, tak? Mhm. Bo masz 4 latka, więc 4 lata temu się urodziłeś, tak? No, jak cię zagadać, to nawet jesz obiad. Włącznie z ziemniakami i wszystkim. Brawo, synku.
Wszystkie obiadki robią takie chłopaki i dziewczyny tak były silne.
Tak jest. Żeby chłopaki i dziewczyny były silne. Zwłaszcza, że tutaj chorują, tak? I muszą szybko wyzdrowieć i być silne, tak? A gdzie mama poszła?
Nie wiem.
Nie wiesz? Mama poszła jedzenie skombinować. Poszła po jedzenie do restauracji.
I ciebie też?
Dla mnie też. Dla mnie też, bo ja zaraz będę jechał do pracy i będę musiał mieć coś.
Tak myślałem, że tutaj gdzieś. Kończysz? Wychodzisz już? Pokaż rączkę. Już nie ma i już nie boli. Tak? Nie? Ale będziesz syropek musiał, tak? W domu mieć. A co, jak ułożyłeś pięknie, jak tu pięknie się bawiłeś, o.
Did they give you the shake?
Piękne tory tam poukładane są, tak? I gdzie idziemy już teraz? Gdzie jedziemy teraz?
Do domu.
Do domu. No pewnie. <laughs> Co taką śmiejącą minę robi? <laughs> No, do domu zaraz zajeżdżamy, nie zasypiaj. <laughs> Nie zgrywaj się, nie zgrywaj się.